Halo, dzień dobry, witajcie, Kujawsko-Pomorska e-Szkoła. Zapraszamy Was na spotkanie z religią, na spotkanie z księdzem Dawidem Wasilewskim. Szczęść Boże, co ksiądz tak oczy wytrzeszcza na nas.
Szczęść Boże. No tak przyglądam się, czy ktoś w ogóle jest tam po tej drugiej stronie. Tak zwana emisja oka.
Myślę, że są, czekają już. Co tematem lekcji będzie dzisiaj?
Dzisiaj przejawy ludzkiej dojrzałości. Jeśli mówimy, że ktoś jest dojrzały albo nie jest dojrzały, to dlaczego, z jakiego powodu, jak to rozpoznać, czy jest to możliwe? No i o wierze z krwi i kości. Czy wiara może być dojrzała, czy nie? O tym dzisiaj. Dzień dobry, szczęść Boże, pokój Wam wszystkim. Dzisiaj na samym początku naszej przygodówki, około 30-minutowej, chciałbym Wam zaśpiewać jeden utworek Damian Syjon Fama. Mała dedykacja, nie myślałem o tym, ale ostatnio, albo jakiś czas temu, jedna z dziewczyn z duszpasterstwa akademickiego, Kamila dokładnie, jakoś ten utwór mi przypominała. Słuchała go i postanowiłem go dzisiaj, bo myślę, że adekwatnie jest do tego, co nas jakoś dotyka na zewnątrz, do tej sytuacji, okoliczności, że to rzeczywiście wkomponowuje się świetnie. Dlatego dzisiaj na początku Damian Syjon Fam. Kto tu zostanie, taki utworek? Może znacie, a jeśli nie, to poznacie.
Kto tu zostanie, niech zadba o to, żeby dzieci miały spokojne zasypianie. Niech zadba o to, żeby miały przestrzeń, swobodne oddychanie. Ten, kto tutaj zostanie. O, o. Drzewa mówiły mi, że ludzie teraz rzadziej zaglądają, nie patrząc sobie w oczy, kontakt ucinają, że głowy noszą nisko, przed sobą się chowają, godności już nie mają. Kto tu zostanie, niech zadba o to, żeby dzieci miały spokojne zasypianie. Niech zadba o to, żeby miały przestrzeń, swobodne oddychanie. Ten, kto tutaj zostanie. O, o. Od milionów lat słońce świeci na niebie, ziemia za darmo nas karmi i daje schronienie. Chmury przynoszą nam życiodajną wodę, więc dlaczego musimy o to walczyć? Więc dlaczego kto tu zostanie, niech zadba o to, żeby dzieci miały spokojne zasypianie. Niech zadba o to, żeby miały przestrzeń, swobodne zasypianie. Ten, kto tutaj zostanie.
Jeszcze trochę zostało, nie ukrywam tego utworku, ale już, żeby nie przybijać. Przejawy ludzkiej dojrzałości dzisiaj. Soczewką dla nas będzie, to znaczy nie wiem jak dla was, dla ciebie, dla mnie, ale Chrystus jest tą soczewką, tą dobrą nowiną, w której wszystkie te przejawy ludzkiej dojrzałości skupiają się i z którego w zasadzie wychodzą. No właśnie, dlaczego mówimy, że ktoś jest dojrzały, a ktoś dojrzały nie jest? Na jakiej podstawie to mówimy? Bardzo często mówimy, ten jest taki niedojrzały, a ta dziewczyna taka, no taka dojrzała już można powiedzieć, mimo tego wieku. Pierwsza sprawa, myślę, jest taka, że dojrzałość w ogóle jak całe życie jest nieustannym pewnego rodzaju rozwojem, nie? Jakąś wędrówką, która prowadzi do pełnej dojrzałości. To też jest pytanie, jeśli mówimy, że do pełnej dojrzałości, to znaczy do jakiej? No to przede wszystkim myślę, że samo odkrywanie też, samo rozwój i samo poznawanie. Poznaję siebie w drugim, poznaję siebie przez drugiego, poznaję samego siebie w sobie, w odniesieniu do siebie, poznaję siebie też w stosunku do Pana Boga. Mogę poznawać siebie i odkrywać, nie tylko odsłaniać się przed drugim, ale mogę samo odkrywać siebie przez komunikację czy kontakt z przyrodą, nie? Z tym wszystkim, co mnie otacza, co jest obok. Może na starcie, żeby mówić o przejawach dojrzałości, to może dobrze byłoby powiedzieć o oznakach niedojrzałości, które w pewien sposób mogą cechować osobę. Pierwsza sprawa to, mówiąc najprościej, skupienie na sobie. To jest pierwsze kryterium człowieka, którego możemy nazwać tak otwarcie, umownie niedojrzałym. Człowiek, który skupiony jest maksymalnie na sobie, skoncentrowany na samym sobie. W czym to się może objawić? Przede wszystkim żywisz urazę. Jest jakaś sytuacja, w której coś nie powiodło się, twoje nie było na wierzchu, nie doszedłeś do głosu, pewna konfrontacja i co się dzieje? Od razu uraza. I żywisz to, podsycasz w sobie, pielęgnujesz, żonglujesz tym, jakoś to wskrzeszasz w sobie. To nawet chciałoby w tobie ustąpić ta uraza, ale no nie pozwala ci na to, nie wiem, duma, samo spojrzenie na siebie, okoliczności. Nie może być tak, że okaże się, że ja nie mam racji, że popełniłem błąd, że nie było po mojej myśli, żywienie urazy. Druga sprawa, która demaskuje skupienie na sobie, to jest uprzedzenia. Na starcie uprzedzony, nie? To trochę uprzedzenie bierze się z tym uprzednio. Jeszcze nie doszło w zasadzie do spełnienia, do spotkania. Druga strona jeszcze się przed nami nie odsłoniła, a ty, ja już jestem uprzedzony, już mam swoje zdanie, wbiję sobie pewien schemacik i trzymam się tej wersji. Tym, co demaskuje skupianie się na sobie, to jest też obrażanie się.
Wziął i się obraził, nie? Jestem obrażony, no bo ktoś dotknął mojego słabego punktu i czuję się urażony. Wpadam w pewnego rodzaju taką stymulację czy manipulację poczucia winy i teraz inni mają czuć się winni, bo ja jestem obrażony i cały dom ma przechlapane ze mną, bo czuję się obrażony, teraz mnie trzeba przepraszać. Pytanie, jak to zrobić, w jakiej formie, w jaki sposób, a przeprosić go to znaczy kiedy, w którym momencie. Obok obrażania się jest też coś takiego jak dąsanie. Ktoś się dąsa. Wstajesz rano i ktoś cię pyta, a co tam u ciebie? Nic. Co tam powiesz, jak noc? Dobrze. Krótkie bity, nie? Zero komunikacji, dąsanie. Czasami może być też to skupianie się na sobie. Ta oznaka niedojrzałości może wyrażać się w takim myśleniu, które jest sterowane emocjami. Podsycony, zapalony albo przybity, nie? Dobity. Zamuła i emocje są przed tobą, są na wierzchu. Czasami skupianie się na sobie objawia się tym, że człowiek jest zmartwiony. Zmartwiony do przesady, skrajnie. Są powody, żeby się martwić, żeby odczuwać pewien niepokój, ale nie aż do tego stopnia, że ja się tak umartwiłem, jestem taki zmartwiony, że już nie wejdę w życie. Już nie podejmę obowiązku, nie wejdę w codzienność, wszystko leży, ludzie wokół ciebie nie mają żadnego znaczenia, bo ja jestem zmartwiony, bo coś mnie zmartwiło. Czasami jest też postawa buntownicza. O buntowniku jeszcze trochę powiemy. Taki buntownik, który trochę jest pewnego rodzaju chwali samego siebie, zbuntowany, tupie nogą, uderza pięścią w stół, buntownik. Cokolwiek by się nie działo, wobec kogokolwiek by nie stanął, zbuntowany na starcie. A z tym się też wiąże terroryzowanie innych. Dobrze wiemy, jak postępują dzieci. No dobrze wiemy, no nie wiem, czy wiecie, ale domyślamy się. I ktoś mówi, ale mały terrorysta nam się urodził. Mały ma roczek, co on tam może steroryzować? Ale już wie, że walka idzie o mleko, walka idzie o pieluszkę, że walka idzie o odrobinę słodkiego, a jeść nie może, bo ma uczulenie albo coś tam jeszcze, albo się przeje słodyczami i wywali jak wulkan Niagara. No ale terroryzm już może mieć w tym paluszku i my też możemy innych terroryzować, nie? To znaczy szukać i wpływać na otoczenie w taki sposób, żeby osiągnąć swój zamierzony cel. Co jeszcze może być? Destrukcyjne krytykanstwo. To nie chodzi o bycie niekrytycznym, bo krytyczność jest czymś dobrym, uważam, że człowiek potrafi krytycznie posłuchać, podjąć decyzję, dokonać pewnego wyboru. Jest człowiekiem krytycznym, umie myśleć, umie ważyć, umie poczekać. Ale krytykanstwo destrukcyjne, czyli na starcie, nie, coś powiedziała, łe, to, a ty daj spokój. Czy oczywiście skupiony na sobie, zawsze rację. Może być też objawem skupiania się na sobie odkładanie spraw na później.
Co masz zrobić teraz? No zrobię później, nie teraz, teraz są inne rzeczy ważniejsze. Więc odkładanie pewnych spraw, które są obowiązkowe, które wymagają ode mnie natychmiastowości, też może być pewnego rodzaju symptomem tego, że człowiek skupia się na sobie. Że ten obowiązek, który by przyszedł, wytrąciłby mnie z tego sposobu myślenia o mnie, ale ja na to teraz nie pozwalam, muszę się skupić na sobie. Jest coś takiego jeszcze jak błazeńskie, upokarzające podejście do innych poprzez taki dziwny, taki trudny do zniesienia humor. Że od razu idziesz w taką błazenadę, nie? Że wszystko wykpić, ironizować, trywializować, cynizm po prostu wypływa uszami. To ta taka ogólna sylwetka tego skoncentrowania się na sobie, skupiania się na sobie jako oznaka niedojrzałości, taka bardzo powszechna, globalna. Nie wiem, jak patrzycie na to, jak słyszycie, jak słuchacie tych słów, czy to gdzieś wam się odbija, bo ja widzę siebie niemalże w każdym z tych słów. Dojrzałość natomiast w takim wielkim skrócie, tak globalnie, wyraża się w tej zdolności wychodzenia ku innym. Wychodzenie do drugiego, do innego, wychodzenie naprzeciw. To znaczy naprzeciw, nie tylko in opposite, przeciwko komuś, ale naprzeciw, czyli wychodzę ku temu innemu. Inny to znaczy nie taki sam jak ja. Inaczej wygląda, inaczej wierzy, inaczej myśli, inaczej postrzega świat, ma inne ideały, inne oczekiwania, ma inne nałogi, ma inne kompleksy, ma inne zalety, których ja nie mam. On ma 15, ja mam 3, ale człowiek dojrzały, nieskoncentrowany na sobie, jest w stanie i ma tę zdolność, że wychodzi ku temu drugiemu, ku temu innemu. Nie po to, żeby go zmienić na swoją modłę. Dlaczego wychodzę ku temu drugiemu? Bo ten drugi jest mi dany po to, żebym się miał okazję z nim dzisiaj spotkać. Więc idę bez ideologii doktrynowania siebie i drugiego, z jakiego powodu, po co, czy warto, czy jest sens, czy się opłaca. Człowiek dojrzały jest skłonny czy zdolny do współpracy. Jest w stanie wyznaczyć sobie realistyczne cele, realne. To, co jestem w stanie zrobić i czego nie jestem w stanie zrobić, choć mogę próbować. To jest pewnego rodzaju też wykonywanie tych obowiązków z pewnego rodzaju wyczuciem, czyli na miarę moich możliwości. Bardzo ludzkie. Nie w taki sposób, że mnie to przerasta, przekracza, bo czasami jest tak, że ktoś drugiemu nakłada pewnego rodzaju obowiązki. Jezus mówi, sami nie dotykacie tego palcem, ciężarów nieuniesienia, a jeszcze nakładacie go na drugiego człowieka, nie? Pewien brzemię, ciężar. Nawet w kontekście religii może być tak, że nakładasz pewien ciężar, sam go nie dotykasz, ciebie to nie obchodzi, ale od innych wymagasz, tyranizujesz, no bo skupiasz się na sobie. Człowiek dojrzały odróżnia sprawy ważne od ważnych mniej, od nieważnych. Jest plastyczny. W angielskim lubię to słowo flexible, taki elastyczny, nie dlatego, że robisz szpagat i masz nogi powyżej głowy, swoje oczywiście, ale masz pewną zdolność przystosowywania się. Gdziekolwiek nie jesteś, umiesz się dostosować. To jest środowisko nie z twojej branży, nie z twojego środowiska.
To nie są twoje zainteresowania, ale jesteś zaciekawiony, zainteresowany, kogoś potrafisz pochwalić, powiedzieć, serio, tak to robicie? Pokaż to. Że ty nie, że manifestujesz czy udowadniasz innym, że ty się tym interesujesz i odbierasz z tego nagrodę, z tego powodu, ale jesteś człowiekiem zdolnym, który potrafi się przystosować. Są ryby, ja nie łowię ryb, ale potrafię powiedzieć, ale duża ta ryba, ciekawy, na co łowicie? Na robaka. <laughs> Co za metafizyka. Ciebie to w zasadzie nie obchodzi, ale masz umiejętność wchodzenia w życie innych, bo chcesz żyć odrobinę dla drugiego. Równowaga emocjonalna to też jest ważne, że człowiek nie jest popychany jak wiatr, żagiel w jedną, w drugą, nie masz, płynie to gdzie chce, trudno, ratuj się kto może na statku, no bo nie masz na to wpływu, od ciebie to nie zależy. No i dziś trochę o tych przejawach ludzkiej dojrzałości. Cztery zasadniczo takie podstawowe wyróżnia się przejawy dojrzałości w tych sektorach, dziedzinach życia. My powiemy też o piątej, ale chyba wydaje mi się nie dzisiaj, za tydzień. Pierwsza dojrzałość intelektualna. Ja cały czas mam przed oczami Jezusa. Dla mnie ten archetyp, nie chcę nawet mówić słowa ideał, bo ten ideał to brzmi tak naprawdę, no, konstrukcja żelbet, nie? Że ciężar potężny, ale ja próbuję szukać w nim tej postawy, tak jak kiedyś z Pawłem i z Danielem szukaliśmy archetypów męskości w Jezusie. Nie? Oblubieniec, kochanek, pamiętacie, wojownik, mędrzec, król, że w nim widać te postawy. Facet dojrzały. Dzisiaj o dojrzałości ogólnie intelektualnej. To jest zdolność do formułowania własnych opinii. Co to znaczy? Że potrafisz uznać opinię innych. Ja totalnie się z nią nie zgadzam, nie? Bo to nie jest moja opinia, ale potrafię to uznać, powiedzieć, bardzo ciekawa myśl. Co za ciekawa koncepcja. No nie wpadłem na to, ale jesteś w stanie nie ulegać automatycznie temu sposobowi myślenia, sposobowi. Bo czasami ktoś ogląda jakąś stację telewizyjną, ja nie będę wymieniał jakie, bo każdy ogląda jakie chce i co chce i ile chce, ale ktoś się czegoś naoglądał, nasłuchał i wziął to za swoje, łazi z tym, kręci się, nie ma swojego zdania, niedojrzały intelektualnie, ale powyrywał tu jeden cytat, tam z kontekstu. Jest taki jeden z programów telewizyjnych, gościu, myślę, że lubiany, kontrowersyjny, który bardzo często żongluje cytatami. Powołuje się, a ta pani, a ten pan, a w tamtej książce i myślisz sobie, ja pinkole, jaki gościu jest elokwentny, oczytany, jaki no, inteligentny, ale może być też tak, że ty nie masz swojego zdania, że ty swój sposób myślenia próbujesz podpierać, to są te podpórki takie, jak to się nazywa, jak ktoś no, chodzi, protezki takie trochę, na protezach, na kulach i ktoś się opiera o jedno, drugie, trzecie zdanie, pytanie, a ty co o tym myślisz? On nic nie myśli, bo on się ukrywa, tak jak ktoś się może ukrywać za okularami, ktoś się może ukrywać za koloratką, za gitarą może się ukrywać, ktoś się może ukrywać za butelką, za szafą, za żoną, za mężem, za dzieckiem. Można się ukrywać za święceniami kapłańskimi, z sakramentem małżeństwa, można się ukrywać, tak jak Łukasz na przykład tutaj za taką pewną pleksą, platformą. Dbamy o nasze zdrowie i nie tylko.
Ale okazuje się, że można tak naprawdę być tym, który potrafi myśleć autonomicznie, sam. Słucha drugiego, interesuje się tym, ale masz swoje zdanie, potrafisz podjąć na podstawie tego zdania decyzję, potrafisz to zdanie obronić i trzymać się go. Człowiek dojrzały intelektualnie jest też w stanie zmienić zdanie. Podoba mi się to, że kiedy ktoś z tobą rozmawia, myślisz sobie i jesteś gotowy zakwestionować to i mówisz, no ciekawe, wiesz co, jestem za tym, co mówisz, że człowiek jest gotowy w tej elastyczności, wbrew czy w przeciwnie do człowieka, który był skupiony tylko na sobie, to tak jak w bólu myślę o sobie, świat mnie nie obchodzi, mnie teraz boli głowa i wszyscy mają o tym się dowiedzieć i wszyscy mają temu zaradzić, bo jak nie zaradzisz, jesteś moim wrogiem. I człowiek intelektualnie dojrzały jest tym, który potrafi zmienić zdanie, nie rozwiązuje problemów poprzez zmartwienia. Popadł w zmartwienie. Nie, no nie ma jak rozwiązać, koniec. Nie odbiera telefonów, nie dodzwoni się do gościa, maila nie możesz wysłać, nie odzywa się, bunkier zniknął. No zapadł się pod ziemię, nie? Dlaczego? Bo próbuje rozwiązywać problemy, nie rozwiązując przez zmartwienie. Wziął i się zmartwił. Jeszcze jedna wersja. Człowiek dojrzały intelektualnie bada problem, szuka rozwiązania. Patrzę na Jezusa, to mi się podoba w nim ta dojrzałość intelektualna, że ma swoje zdanie, że słucha innych, uczonych, faryzeuszy, słucha kobiety przy studni, która była w obiegowej opinii jako wróg, idzie do domu Marty, Marii, idzie do grobowca, gdzie Łazarz już smrodem idzie tak na wiosce, że hej, w Betanii, mówią, cuchnie, dajmy spokój, a on jednak jest zainteresowany, wchodzi w to. To znaczy ma w sobie tą elastyczność i gotowość do tego, żeby słuchać drugiego, dojrzałość intelektualna. Druga wersja wydarzeń, dojrzałość emocjonalna. Co to znaczy? Ja akceptuję swoje emocje. 7 podstawowych emocji. Radość, smutek, złość, strach, wstyd, samotność, poczucie winy. Mnie to nie destabilizuje. Ja nie jestem załamany. Boże, jak ja mam emocje, uczucia. Nic, tylko z Wisły skaczemy do wody. Teraz nie skaczcie, bo remontują. Czasami korek jest. Człowiek dojrzały emocjonalnie akceptuje swoje emocje. Ja potrafię je zaakceptować, usłyszeć je, zastanawiać się, skąd te emocje wynikają, co mi chcą te emocje opowiedzieć o mnie, o sytuacji. Mam zdolność panowania nad nimi. To już jest wytarty komunał, brzmi jak patos, ale człowiek, który emocje bierze w garść. Nie? Lubię słuchać emocji, nie zawsze nie jestem w stanie ich oszukać, ale potrafię te emocje znosić, potrafię je donosić. Emocje, które mogą czasami być też pewnego rodzaju bolesnym zabiegiem. Ja nie jestem człowiekiem, który się rozkłada pod wpływem emocji. Radość, euforia, nie dogadasz się. No tak nakręcony, że nie idzie z nim wejść w komunikację. Smutek odwrotnie. Smutny, pogrążony, żałoba 2020. Strach, nie idzie z nim dojść do ładu, nie? Jest przestraszony, nie ma się czego bać. Człowiek dojrzały emocjonalnie Emocje cię nie rozłożą na łopatki. Potrafisz pójść dalej niż te emocje. Relacjonujesz się z ludźmi, emocje cię nie zatrzymują. To jest też ciekawe, że człowiek dojrzały emocjonalnie potrafi emocje wyrażać. Chce i potrafi, jest gotowy, jest zdolny o nich mówić. Nie jest pretensjonalny i to nie jest pretensjonalny i to nie jest człowiek, który dąsa się emocjonalnie. Jest zdolny przejmować krytykę. Ktoś wobec ciebie był krytyczny, mówi, wiesz, wybacz, może się mylę, ale zachowałeś się jak drań. I ty słuchasz, może zachowałem się. Ja wiem, że pierwszy odruch jest co? Ja się zachowałem, to ty się zachowałeś albo zachowałaś. Jest taki odruch. Człowiek dojrzały emocjonalnie jest w stanie być powściągliwy, powściąga to w sobie. No i co się dzieje też w dojrzałości emocjonalnej? Nie dajesz się opanować przez obawy, pewnego rodzaju też lękliwość. Jesteś w stanie to przeczekać, wysłuchać tych emocji do końca i pozwolić im się ustabilizować. I wtedy podejmujesz decyzję, dokonujesz wyboru, idziesz na spotkanie, nie w emocjach, bo zazwyczaj wtedy są fatalne skutki. Interesuje mnie to przy emocjach i chciałbym na tym jeszcze zwrócić na to uwagę. Jest taka postawa jak człowiek radykalny, mówimy często, ale radykał. Radykał wyrasta z buntu. Tak mi się przynajmniej wydaje. To był człowiek, który się zawsze buntował. Nie, to jest przestarzałe, trzeba to zmieniać, wszystko zmienia, wszystko nowe, wszystko inne, cały czas miks. Nie potrafi czasami się zatrzymać i skorzystać z pewnego daru, tylko musi być wszystko na nie, buntownik. I to potem rodzi pewnego rodzaju postawę, którą chyba znamy przynajmniej z historii, może niektórzy z życia, totalitaryzm. Wszyscy podporządkowani mojemu sposobowi myślenia. To jest radykał, a przeciwieństwem radykała jest konserwatysta, czyli konserwa, człowiek, który co? Całe życie był podporządkowany komuś i boi się zmienić, nic nie ruszaj, nic nie zmieniaj, zostawmy, tak było zawsze i tak dalej, i tak dalej. Strąci to, nie wiem, czy czujecie teraz ten zapach, czujecie to? Konformizmem. Wszyscy zróbmy tak samo. Nie, naprawdę, nie ruszajmy tego, zostawmy to. No zgnilizna. Te dwie postawy mi się tak odkleiły w przypadku dojrzałości emocjonalnej. Zostaje jeszcze trzecia dojrzałość, dojrzałość społeczna. Zdolność relacjonowania się, nawiązywania więzów z innymi, wchodzenie z nimi w relacje, w akcje, w interakcje, to też jest ciekawe, i nawiązywanie przyjaźni. Taka osoba jest sprzyjająca w relacjonowaniu się, jest taka plastyczna, mimo tego, że nie kończyła plastyki, chyba że w podstawówce wszyscy ją mieliśmy. Ta osoba nie jest od ludzi, ani od rodziny, od bliskich zbyt zależna, ale też nie potrafi, może być w jakiś sposób tą, która nie walczy z innymi. Potrafię być niezależny, ale też nie jestem kimś, kto będzie walczył, uciskał, trzymał się pretensjonalnie. Jest zdolny dostosować się do praw i zwyczajów społecznych, w których żyje.
Pamiętam ten list do Diogneta, list z początków chrześcijaństwa, który opisuje życie chrześcijan. Dostosowywali się, wchodzili w okoliczności, w system, który działał, w politykę, w sprawy codzienne. Ale im to nie przeszkadza, nie walczyli z systemem, z ludźmi nikt nie walczył. Człowiek walczy tak jak Chrystus dla człowieka i walczy o człowieka, ale nigdy nie walczy z człowiekiem. I widzę w Chrystusie dojrzałość emocjonalną, że jest powściągliwy, słucha, kiedy mówi, wyraża się gwałtownie, odważnie, ale bierze za to odpowiedzialność, za całego siebie, za słowa, za postawę, za gesty. I widzę w nim też tą dojrzałość społeczną, że ma zdolność wychodzenia ku ludzi. On jest pierwszy. Ja wam kiedyś mówiłem, napisałem sobie na brewiarzu ABC, Casey Neistat kiedyś, a to jest taki fajny kolorek Biblii, zobaczcie, jak fajnie on się pojawia i nie pojawia. ABC to znaczy always be closing, skracaj dystans. Człowiek wolny, dojrzały społecznie, relacjonuje się. I jest czwarta dojrzałość, przejaw dojrzałości, dojrzałość moralna. To jest poszanowanie pewnego rodzaju ideałów, można tak chyba powiedzieć, moralnych i zdolności do wcielania ich w życie. Mam na to zgodę i potrafię to przyjąć, zaakceptować i tym żyć. Ciekawe, że moralność dziecięca, jeśli tak pamiętacie i tak może się z tym zgodzicie, to jest nic innego jak pewnego rodzaju taka moralność instynktowna trochę i nieprzemyślana. Właściwie ja jako dziecko miałem moralność moich rodziców. Nie? Bo ja sam tego nie wymyślałem jako maleństwo, tylko rodzice mówili dobre, niedobre, zimne, gorące, przyjemne, bolesne. I ja brałem to za swoje. Ufałem im, że chcą dla mnie dobrze, kierują się tym, tą moralnością. Jako dziecko ja nie miałem sam zdolności refleksji, budowania pewnych ideałów życia nimi, ale akceptowałem to, co przynosiło mi życie, co wierzę dawał mi Bóg przez moich najbliższych, przez mojego tatę Adama, mamę Łucję. Młodzi na przykład tworzą już własne ideały. Jak spotykasz się z młodymi, to czasami nie zgadzasz się z tymi ideałami. Mówisz, jeny, co ta kobieta, jakie ona ma morały, ta moja córka czy syn, taka moralność jakaś dziwna, nie z tego świata, kiedyś, a my, a za dawnych czasów i włącza ci się nie wiadomo kto, Papa Smurf. Ale młodzi mają swoje własne ideały, a z biegiem czasu też ideały te stają się bardziej realistyczne. Im człowiek jest starszy, tym nie, że ideały się zmieniły, choć mogą, te moralne, ale nabierasz pewnego dystansu. Jesteś w stanie ochłonąć, nie jesteś taki zero-jedynkowy jak młodzież. Czarne, białe, tak musi być czy nie. Proszę księdza, dobre, złe, grzech jest, nie ma. Jesteś starszy i już jesteś bardziej powściągliwy. Nie chodzi o pobłażanie, że mówisz, dobra, tam nic nie było, nie, to nie było złe, dajmy oko, przymknijmy na to oko, dajmy sobie z tym spokój. Nie, nie, nie. Ale z biegiem czasu te ideały stają się bardziej realne. Można powiedzieć też, że człowiek jest bardziej się staje też taki spójny, też zdecydowany, żeby te ideały moralne przyjąć. No i co ciekawe, Wydaje mi się, jako podsumowanie też tych dojrzałości moralnej, ideały tej osoby dojrzałej są zdecydowanie bardziej, i to sformułowanie teraz takie współczesne, altruistyczne niż egocentryczne. Nie? Że człowiek o dojrzałości moralnej jest bardziej zwrócony ku innym, myśli o innych, nie szuka tylko przyjemności własnej, tylko dobra swojego, ale w dojrzałości tej społecznej i moralnej ma to wychylenie ku drugiemu. I pewnie, że dla mnie byłoby to może lepsze, atrakcyjniejsze, wygodniejsze, przyjemniejsze, ale biorę pod uwagę innych. A co byłoby bardziej takie czy inne dla nich, dla niego, dla niej, dla nas. I to cztery dojrzałości, cztery przejawy: intelektualna, emocjonalna, społeczna i moralna na dzisiaj. No i powiemy sobie w następnym spotkaniu o dojrzałości, gdy chodzi o wiarę. Czy wiara może być dojrzała, czy zinfantylizowana? Czy może być niedojrzała? A konkretnie powiemy sobie o takim sakramencie. Czy jest w ogóle sakrament dojrzałości? A jeśli jest, to po co z tym sakramentem się bujać, wchodzić w niego, przejmować? O tym już wkrótce. Cieszę się w zasadzie z tego, że prawdopodobnie oglądacie i słuchacie, czy oglądaliście, słuchaliście. Dziękuję, pozdrawiam Was. Cheers. Niech Bóg będzie z Wami, gdziekolwiek jesteście. Do zobaczenia.
No to zapytajmy jeszcze przekornie, bo ksiądz lubi taką przekorę. A czy ksiądz jest już dojrzałym dzieckiem Bożym?
Czasami widzę, że do dojrzałości mi daleko, a czasami jestem w stanie się ucieszyć, że widzę jakieś takie symptomy tego, że dojrzałość moralna gdzieś się objawiła we mnie. Czasami społeczna, czasami ta relacyjna, intelektualna, ale czasami jest tak, że mówię, chłopie, cały czas jesteś w procesji, nie? Czyli w procesie. Rozwój trwa i to jest też dla mnie dobra wiadomość, że sprawa nie zakończyła się fiaskiem, ale ciągle jest możliwość dojrzewania.